Witajcie z powrotem w Postalu dwa A W P i mamy tutaj penisowe prawie graffiti. I wbijam do miejsca, do którego chyba nie powinienem, nie powinienem wbijać, ponieważ tu nic nie ma. Wściekły but kolesia zaakceptował to miejsce, chyba. Okej, wyciągam swojego baseballa, slagera. Bo on tak ładnie ciśnie, albo i nie. Bo on tak ładnie ciśnie.
Mam nadzieję, że nikt tego nie filmuje.
Tak, e, ja filmuję.
Jak leci psie.
No.
To jak apokalipsa.
What? Kurde, ale dziwnie przycięło. To było takie niefortunne. Welcome. Jep. Ile stóp? A, to liczy, liczy odbicia głowy, na to wychodzi. Okej. Prawie sześćset stóp głowy. Lotu głowy. Okej, to powinno być liczone w głowach. Wyszłoby nieco więcej. Dobry wieczór. Jep.
Idź.
W sumie u nich jest dzień, ale u mnie jest wieczór. I w sumie tutaj w ogóle nie ma dnia. Znaczy, no, nie liczmy tego Mortal Kombatu. Okej, i oraz e, innych miejsc. Chwilę, ja miałem iść po steki. A po steki idziemy w tę stronę. I chyba wezmę sobie ciuchy nasze zwykłe. U, mam nawet te tokeny. Fajowo.
Broń nie zabija ludzi. Ja.
Ja to robię. I ja to bardzo lubię. Okej, mamy mandat. What? Kurde, wojskowi! O mój Boże, atakują wszyscy wszystkich. Dobry wieczór. Jaki wsiór! Kurde, on chciał mnie zaatakować, panie władzo. Naprawdę. On mnie atakował. Okej, trzysta sześćdziesiąt cztery stopy. Ładna odległość. Okej, wbijam do słoni. I tam będą steki. Steki ze słonia? Okej, to może być ciekawe. O, tam nic nie ma. Zniknęło wszystko. Aha, tutaj od ciebie zamawiamy steki.
Heja.
Cześć.
Czy to wszystko?
Tak.
To będzie dziesięć zielonych. W sam raz, dzięki.
Dobra. A, chwila, ja chciałem steki. O, sorry. A, dobra. O mój Boże, słonie atakują! Witam! Przytul się! Holy shit! Okej, ukatrupili jednego słonia. O mój Boże, oni mnie atakują. Wezmę sobie te steki. Ich niestety nie mogę wziąć. I są na pewno ze słonia, bo są wciul duże. Siema.
Okej, taki sposób... U, zadziałało. No chyba, że one spadły na zawał. A ja nic im nie zrobiłem takiego specjalnego. Ale okej, to było dziwne. Dobra, steki są... jednak w innym miejscu niż to. Idźmy dalej. A, chwila, pomyliłem się. Z drogi, kobieto, blokujesz mi przejście, leżąc. Okej, mamy dostać się do rzeźni, a tam są steki. Pomyliło mi się. Każdemu może się takie coś zdarzyć, prawda? Prawda. Jeb! What? Ja chciałem ich zabić. Jeb! Cholerne. O, działa. Pięknie oberwała. Aha, wojskowi, dziękuję. Do widzenia. Dobra. Holy shit. Kurczak. Jaki gliniarz? Ja nie jestem gliniarzem. Chociaż nie wiem ja tam. Okej, macie szczyny ognia. Biecz. Okej. Pięknie, beautiful. Ja sobie przejdę tędy, bo tutaj może być coś. A ja zgaduję, że chyba nic nie będzie. Uuu, albo i coś będzie. Chodźmy tutaj. To może być interesująca przygoda. A ja byłem tutaj. Chwila, co tu mamy? Co to za ludzie tutaj? Chwila. Powtarzający się ludzie. Dobra, może ja tu zejdę i przywitam się. Dzień dobry. Aha. Okej. To tyle? Oh shit. Ale na szczęście mam faję.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Nie ubijajcie mnie, cholerni wojskowi. Ale na szczęście oni, kurde, nie zwracają uwagi. Znaczy nie robią paska poszukiwań. I to jest dobre. Krówcia. Ciekawe, czy to tutaj działa. Eee, okej, nie chciałem tego. I chyba to nie działa. Dobra, giń mi tutaj. Kucharzu zasrany. Ten się blokuje jak murzyn. O. Odstawiło go. Znaczy przestawiło. I nadal jestem w złym miejscu. Tak, tak. Muszę wciul dużą drogę przejść, aby się dostać do steków. Ale dobra, niech im będzie. Jeb.
Bam!
Cholera, chodziłem sobie za własnymi sprawami, ciesząc się prawem do noszenia broni, a wyście się
U, ten od razu padł. O, oni są dużo słabsi od tych wojskowych, znaczy policjantów. Na to wychodzi. Ten już oberwał. Na jednego strzała z tego pistoleciku. Ale to... okej. Będę królem świata! Chyba. Nie, tam już koniec jest mapy. Uuu. Jak ładnie. Okej, ja... No ja po prostu wiedziałem, że tutaj coś fajnego będzie. Jep. Straciła rękę. I się patrzy na mnie. Jep, stracisz drugą rękę. Mogłeś się dalej patrzeć na mnie. Okej. Uuu, stringi. Pretty. Okej, może jednak idźmy w stronę steków.
I czy jest to dopuszczalne przez konstytucję?
U jednej osoby widziałem, yy, że ten, ca ten cały pistolet z tłumikiem nie działa tak zajebiście jak u mnie. Że jak strzelam, to ludzie tracą, tracą kończyny.
Mów mi, Tom Cruise.
Tam to tylko wytłumiona broń. Tutaj to, no... Dekapitacja istna przeciwników. W dupę, no dosłownie w dupę. Oni nic mi nie robią, bo ja mam tłumikiem. I mam w ciul osiemdziesiąt naboi. Jak fajnie. Ładnie tracą to wszystko. Aż mi powoli będzie gra klatkować, ale to szczegół. No, szczegół. Okej. Witam. Tłumik, tłumik.
Uuu,
No, teraz są policjanci i jest bulwers.
ktoś mógłby stracić kończynę. Ekstra.
Okej, nie ma świadków.
Przepraszam.
Okej, chwila, poczekajcie. Tutaj mamy paczki. Ale tego na razie nie ma. Tam jakiś teren się gubi. Mam szesnaście F P S-ów, ale okej, to szczegół. Uuu, okej, mamy bar w, hmm, w sklepie mięsnym. To ciekawe.
Te, ajatollah, może byś zaczął obsługiwać? Potrzebuję steki na grilla z zrzeszenia psychotycznych przyjaciół.
Ajatollah. O, to ładne zrzeszenie. Psychotyczni przyjaciele. Hmm. Zgrana para.
Kicha, muszę teraz sam poszukać. Pewnie trzymają je na zapleczu.
Dobra.
Założę się, że drzwi są otwarte.
Oczywiście, tutaj praktycznie każde drzwi są otwarte. Okej, co my tu mamy? Co to jest? Ofal. Okej, za darmo trzy wiaderka minimum. Czegoś tam. Witam, okej, nie działa fizyka tutaj.
Co to jest? Azjatycka niespodzianka. Okej, to jest ciekawe. Okej, kwisty sosik. Fajna cyfra, fajna waluta. Wartość wciul. Okej, mamy kolejne miejsce, które się robi loadingiem. Ciekawe, ciekawa wyjściówka. Co ja słyszę? Uuu, lecą ludzie. Jak ładnie. I co z tego wychodzi? Ej! Jep, jep, jep.
Uważasz, że nie jestem
Jestem prawie pro M L G, bitch. Co my tu mamy? Co to jest? A, smegi. Kurde, nie pamiętam tego smega. Zapomniałem, czym było to smeg. Tu coś miało wypaść, ale nie wypada. Hamuwa. Aż tracą ręce z tej racji. Okej, witam.
Pewnie myślałem, bez dwóch zdań. Potrzebuję tego więcej.
Ten już chciał z maczetą do mnie, dziad wredny. Uuu. Jak ładnie tutaj jest. Weź mi nie blokuj dostępu, no właśnie. A, dobra, użyjemy kija. Naszego ukochanego. On jest fajowy. Jep. Powinien zginąć, no właśnie, w taki sposób. Okej, mamy tutaj, hmm. Armor, prawda? Prawda. Ej, chwila. Jakim cudem trzy głowy mu się zrobiły? Nie. Raz, dwa, trzy, cztery. Jakim cudem pięć głów zrobiło się od jednej osoby. Dobra, niech sobie latają w ciul. Witam. Słyszę chrupanie. To twoja wina? O, mam nadzieję, że nie, bo mogłeś zginąć. Uuu, ładne miejsce. Nie mogę tego wziąć i w ogóle krówkę molestują. I od razu ładne zapakowanie i tak dalej. No, no, no. Chwalimy. Chwalimy. Ale oczywiście muszę zejść na dół, bo inaczej nie wezmę tych steków. Uuu, alkohole. Okej, już nie ma. Nie upijecie się, szmaty. Jep. Ty z pieprzoną czapką giń bardziej. Nagle więcej głów się pojawia, znowu. D- dwa razy za dużo.
Rany, nie było tak źle.
Jep. No, temu już głowy się nie pojawiają.
Syfnie się czuję.
Cholerne hydry.
O, temu odpadły dwie głowy. Nie, trzy. Trzy głowy. Ten zasraniec ma trzy głowy. Miał w sumie. A ten? Ma to pieprzone działko, jest gruby i wytrzymał więcej ciosów. Dziad wredny, zasrany. I chwila, ja mam... Bongo.
Przestać palić to świństwo.
Uuu, tasaki i inne z wichajstry. No, użyję sobie tasaka, co mi szkodzi.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Ładne, ładne. Uuu, stejki. Udało się.
No i z bani!
No i z bani. Ale niestety panowie policjanci też chcą zjeść co nieco. One cwaci. Pieprzone decydenty. Ale ja na szczęście mam armora dwieście.
Lepiej, żeby to były chociaż kury.
Ten bez dwóch rąk chciał uciec. Kurde, wciul wytrzymali panowie policjanci jesteście, naprawdę. Okej. Boże, jaki o, jacy oni są inba. Dopiero teraz oberwali, no cudownie, no cudownie. Jesteście pieprzeni źli. I, i tak dalej. Aż użyję na was, nie wiem. Tego. Gincie. No naprawdę, wytrzymali.
Chowałeś przed chwilą?
Dostali miliard H P więcej. Ciężko ich zdjąć teraz. No chyba, że ma się shotguna. Okej. No, mm. Mówiłem, że jak ma się shotguna, to jest lepiej, ale coś mi się wydaje, że nie jest do końca lepiej. Oh, goddammit. A ty skąd się tu zasrańcu wziąłeś? O, jaki ładny. Dobra, płońcie. No. I o to chodziło. Okej, mam piłę łańcuchową, nie zapominajmy o tym. Ona praktycznie chyba na każdego działa. Zgaduję. Okej. Wy żyjecie. Dziady wredne, gęta mnie tu. Wow. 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 To jest naprawdę ładne. Pochlebiam.
To na pewno szkodliwe.
A ty dlaczego padłeś? Naprawdę, ja się pytam. No.
Dobrze, że to jest
Fajnie im tutaj głowa tak ładnie lata. Jak się odpowiednio to zrobi. Ten miał armora, jak fajnie.
Patrzcie, jakie fajne. Trzymałem jego głowę piłą łańcuchową. Tego też. Przez chwilę się trzymała. How pretty, how pretty. Okej.
Nie trzeba proroka, by zgadnąć, co się stanie, jak mnie następnym razem zobaczą.
Dobra, teraz pora na kolejne cele. I zgaduję, że teraz przejdę sobie do Krotchy'ego, bo on jest fajny. I może nawet będzie miniaturka z tym Krotchym. Będę miał więcej wyświetleń. Haha.
Tu jest szmacia!
A mam w dupie. Giń, giń, giń. Niestety gra mi tutaj wciul mocno klatkuje. Nic na to nie poradzę. Bo to jest gra z dwa tysiące drugiego roku, czy tam trzeciego. Więc tego się jakoś nie da ulepszyć. Poprawić. Giń! Giń! W tym odcinku będzie dużo brutalności. Więcej niż zwykle. Hmm, przekraczam normy. Rosjanie by się ze mnie, no, byli dumni. Uwaga, zły pies, naprawdę? Gdzie? Dzień dobry? O, to wy! Chwila. To można odpalić? Zgaduję, że nie. Nie. O, przyżarcie. Fajny telewizor. To tyle w tym mieszkanku? No właśnie, z was to dupa. Dwa koty! Siema! Aha, co ty robiłaś? Nie wiem nawet. Coś tam o dzwonieniu, ale nie wiem do kogo. Okej, tu nic nie ma. Jaka szkoda. O, miejsce kojarzę, okej. Ta sama konstrukcja domów. Spoko. Spoko. Okej. Na szczęście w niedalekiej przeszłości był autosave.
Jutro będzie boleć.
Okej, co to za mieszkanko? Wygląda uroczo. Nieprawdaż?
Muszę dorwać więcej tego dobrego stafu.
Wow. Bajerancki obraz, ziom. Aha, policjantko. Spokojnie. Aha, stoisz, bo strzelam. Haha. Hahaha. Gińcie, śmiertelnicy! W sumie ja jestem też śmiertelnikiem, ale lepszym. Ha! Jeb z dzidy łańcuchowej. Okej. Ładnie oberwaliście.
Dobra, może kierujmy się w stronę, no, Krotchiego. Zajmiemy się Krotchim i będzie git. Wszyscy będą zadowoleni, zgaduję wtedy. Okej, gdzie ten fajny pistolet? Pytam się. Dziękuję.
Pewnie myślałeś...
Ta jeszcze cwana żyła. Nie chciała mnie zabić, prawie. Naprawdę, to nie było miłe dla, od was. Naprawdę, naprawdę. Combo Breaker. Pentakill razy pierdyliard. Okej. Oni to wciul wytrzymali. Różowy... Nie wiem co. Wow! To poleciało wciul daleko!
Chodziłem sobie za własnymi sprawami, ciesząc się prawem do noszenia broni, a wyście się na mnie rzucili.
Okej, to tędy, tędy. Nie, tędy nie. Muszę skręcić tędy. Prawie mi się pogubiły miejsca, kierunki i inne wichajstry. No się te drzwi rozwalić? Chyba nie. No oczywiście bronią jakąś wybuchową, tak, ale nie kijem. Okej. Mm. Coś mnie oczy tak dziwnie wiksują. I coś ostatnio mój monitor za wysoką jasność sobie ustawił. Wyższą niż powinien.
Uwaga!
Ale chyba przeżyje. U, kaktus tam był. Ojeju. O, aż tutaj głowa doleciała. Jak ładnie. No widzisz, głowa.
Weź to ze sobą.
Aha, okej. Cwany. Cwany, że ja nie mogę. Okej. Uuu, spotkaj Krotchy. No money, no figures.
Natychmiast się zatrzymać.
Cicho. Jep.
A, wszyscy to mówią.
Jep. W ogóle, co to za postaci? Wegetarianie?
Dobra, idziesz ze mną.
Aha, tak, wegetarianie. Kurde, przyszłościowa ta gra jest. Dawno temu wiedziała, że wegetarianie będą hejtowani. Oczywiście niektórzy wegetarianie. Okej. I wiecie co, ludziska, Krotchy, jak go spotkamy w następnym odcinku. Na tym to wszystko, zatem trzymajcie się, do zobaczyska i bye bye w kolejnym.